Dzień dobry wszystkim. Dzisiejszy temat to przykłady ruchów harmonicznych i zajmiemy się takimi najważniejszymi, najczęściej spotykanymi w zadaniach układami, czyli na początku ciężarek zawieszony na sprężynie, a później wahadło matematyczne. Więc szybko zaczynamy od ciężarka. Więc mamy trzy razy narysowaną tą samą sprężynę. Tu jest sprężyna nierozciągnięta, tu jest sprężyna, na której zawiesiliśmy ciężarek i ten ciężarek znajduje się w położeniu równowagi, czyli jak go tu zostawimy, to on będzie spoczywał. A tu dodatkowo ciężarek ten chwytamy, rozciągamy sprężynę i puszczamy. I potem ten ciężarek zacznie poruszać się ruchem takim cyklicznym. No my rozmawiamy o ruch, ruchu harmonicznym, więc no nie będę tu ukrywał, że podejrzewamy ten ciężarek o, o ruch, o to, że się porusza ruchem harmonicznym, ale będziemy musieli to, to wykazać. I teraz najważniejszy jest plan, plan rozwiązania, czyli jak wykazać, wykazać, że ten ciężarek będzie poruszał się ruchem harmonicznym, jak to rozpoznać. I tam dwie, wcześniej podaliśmy dwie definicje ruchu harmonicznego. Pierwsza, taka wydaje się, że oczywista, że jest to ruch, w którym wychylenie zmienia się jak funkcja sinus, ale bardzo trudno jest na podstawie tej definicji rozpoznać, czy dany ruch jest ruchem harmonicznym, ale dużo bardziej efektywna jest ta druga cecha ruchu harmonicznego, jest to, że jest to ruch, w którym wychylenie jest wprost proporcjonalne, znaczy siła działająca w kierunku ruchu jest wprost proporcjonalna do wychylenia z położenia równowagi. Będziemy w skrócie mówili wychylenie po prostu. No i właśnie tą, ten, tą drugą zależność wykorzystamy do, do sprawdzenia, czy jest to ruch harmoniczny. Jeżeli to, to będzie ruch harmoniczny, czyli siła działająca w kierunku ruchu będzie wprost proporcjonalna do wychylenia, to wtedy zastosujemy do ruchu ciężarka również wszelkie wzory z ruchu harmonicznego i z porównania tam z pewnych dwóch ważnych wzorów na siłę wyrazimy, znajdziemy wzór na częstość kątową, na tą omegę i na okres ruchu. No to zaczynamy. Więc nas interesuje siła działająca w kierunku ruchu na ten ciężarek już po wychyleniu z położenia równowagi.
Gdy ciężarek jest w położeniu równowagi, właśnie to spoczywa. Dlaczego spoczywa? Bo ciężar ciała jest równoważony przez siłę ze strony sprężyny. To jest ta siła F, F jeden. Nie wiem, czy to jest wyraźnie widoczne, może ja powiększę to troszeczkę. O. Ta siła F jeden jest to siła, jaką sprężyna działa na ciężarek, ale z trzeciej zasady dynamiki wiemy, że jeżeli sprężyna działa na ciężarek siłą F jeden, to ciężarek działa na sprężynę siłą o tej samej wartości, w takim samym kierunku, tylko w przeciwnym zwrocie, czyli ciężarek rozciąga sprężynę w, w drugą stronę. No dlatego sprężyna się właśnie wydłużyła. No i teraz, jeżeli ten ciężarek z tego położenia równowagi wychylimy o pewną wartość, czyli do tego położenia i puścimy, no to właśnie sprężyna będzie mocniej rozciągnięta, więc będzie z większą siłą działała na ciężarek, a ciężar ciała, ta druga siła działająca w tym kierunku, innych tu już nie ma, nie zmieniła się, bo masa się nie zmieniła tego ciała. W takim razie wypadkowa tych dwóch sił będzie skierowana do góry i ona spowoduje, że ciężarek zacznie przyspieszać do góry, potem kiedy już przejdzie przez to położenie równowagi, zacznie zwalniać, zatrzyma się i zacznie znowu przyspieszać do dołu. Największą prędkość uzyska w tym miejscu i potem zacznie znowu zwalnia, zwalniać, tak? Czyli taki ruch cykliczny to będzie, ale czy ruch harmoniczny? Nie każdy ruch cykliczny jest ruchem harmonicznym. Aby był, był harmonicznym, to ta siła działająca w kierunku ruchu, wypadkowa tych dwóch sił, F dwa i Q, musi być proporcjonalna do wychylenia. A wychylenie czym to będzie? No to będzie od tego położenia do tego położenia. Więc y, mógłbym tu narysować y, ze środka masy linię przerywaną i tu ze środka masy, y, ale różnica tych, y, w, znaczy w odległości, czy na, narysuję tu linię przerywaną od końca sprężyny i tu od końca sprężyny, czy tu od środka masy i tu od środka masy, to ta różnica między tymi odległościami, czy odległość właściwie między tymi dwiema liniami byłaby taka sama. Więc, ale ja akurat potrzebuję, yy, znaczy tu wyjść tą linią przerywaną z końca sprężyny, tak żeby, żeby wyrazić to nasze, żeby pokazać, że to nasze x, czyli wychylenie, będzie różnicą długości tych dwóch sprężyn. No właśnie, jeżeli oznaczymy długość sprężyny tej już tu wydłużonej, gdy ciężarek jest w położeniu równowagi L jeden i symbolem L dwa długość sprężyny, gdy ciężarek jest już dodatkowo wychylony, to zauważamy, że, że odległość między tymi liniami to będzie nic innego, tylko L dwa minus L jeden i to jest właśnie to wychylenie, oznaczone symbolem X.
No i teraz jaki jest plan działania? Zajmujemy się siłą działającą w kierunku ruchu, czyli w tym kierunku, już po wychyleniu ciężarka z położenia równowagi. Jeżeli wykażemy, że ta siła, czy w tym przypadku suma wektorowa tych dwóch sił, jest proporcjonalna do wychylenia, to to będzie ruch harmoniczny. Będziemy mogli wtedy zastosować wzory opisujące dowolny ruch harmoniczny i z porównania wzoru na, na tą siłę w tym kierunku działającą i na siłę z ruchu harmonicznego, która zależy od, między innymi od częstości kątowej, znajdziemy wzór na tą częstość kątową, a potem ze związku między częstością kątową i okresem wzór na okres. No to zaczynamy. Więc wypadkowa tych dwóch sił, wartość siły wypadkowej działającej w tym kierunku będzie różnicą wartości F dwa i wartości siły Q, czyli ta siła w kierunku wypadkowa działająca w kierunku ruchu będzie równa różnicy F dwa i Q, a nasza siła Q jest równa sile F jeden. Nasza siła Q jest równa F jeden. Trochę w innej kolejności tłumaczę niż tu zapisałem. W takim razie zamiast siły Q możemy, zamiast siły Q możemy wstawić F jeden, czyli tu w tym miejscu pojawi się siła F jeden, czyli ta wypadkowa, wartość wypadkowej siły działającej w kierunku ruchu już po wychyleniu z położenia równowagi będzie różnicą wartości siły F dwa i F jeden, czyli różnicę wartości tej siły i tej siły. I tak jak mówiłem, siła, jaką to F dwa i F jeden to są siły, jaką jakimi sprężyna działa na ciężarek, ale takimi samymi siłami, jakimi y, sprężyny, sprężyna działa na ciężarek, takimi samymi siłami y, ciężarek działa na sprężynę i ją rozciąga. A w przypadku sprężyny występuje ta, taka zależność, że siła rozciągająca sprężynę i wydłużenie sprężyny są to wielkości do siebie wprost proporcjonalne. Stała sprężystości K jest właśnie tym współczynnikiem, który łączy te dwie, te dwie wielkości. A, a trzeba dobrze rozumieć, czym jest to delta L. Delta L nie jest długością sprężyny, tylko jej wydłużeniem i to, czyli różnicą między długością sprężyny nierozciągniętej, to jest to, rozciągniętej, to jest to L, i, i długością sprężyny i różnicą między długością sprężyny rozciągniętej i długością sprężyny nierozciągniętej, czyli nie, to L zero. Zawsze odejmujemy od L L zero, tak? Zawsze tą długość sprężyny nierozciągniętej. No to zastosujmy ten wzór Ten F równa się K w nawiasie L minus L zero dla tego przypadku i obliczymy siłę F jeden, ale wtedy to będzie mamy L jeden i potem ten sam wzór dla drugiego przypadku, czyli siłę F dwa obliczymy, ale wtedy będzie zamiast L będzie L dwa. No w takim razie wzór na F jeden to będzie K razy L jeden minus L zero, a F dwa K L dwa minus L zero, czyli to wydłużenie sprężyny, tu też będzie wydłużenie sprężyny względem długości sprężyny nie, niewydłużonej. No i wstawiamy do tego naszego wzoru, tego wyższego. To będzie to minus to. Zapisaliśmy. Można wyłączyć K przed nawias i wtedy będzie L dwa minus L zero i będzie minus taki nawias bez tego K, ale minus yy, nawias będzie minus L jeden plus L zero, czyli minus L jeden plus L zero. L zero się yy, skraca, w nawiasie zostaje, zostaje tylko L dwa minus L jeden, to jest K w nawiasie L dwa minus L jeden, a zauważamy, że, że L dwa minus L jeden to jest nasze wychylenie z położenia równowagi, czyli to jest nasze x, czyli mamy wzór K X. Czyli siła ta działająca w kierunku ruchu jest równa K X, czyli jest wprost proporcjonalna do wychylenia z położenia równowagi. Czyli jest to ruch harmoniczny. No to jeszcze zapisałem. Siła działająca w kierunku ruchu jest wprost proporcjonalna do wychylenia, wychylenia, więc ciężarek będzie poruszał się ruchem harmonicznym, a w każdym ruchu harmonicznym siła wyraża się takim wzorem. Znaczy we wzorze, który my wcześniej mieliśmy, był tu minus, ale u nas, bo, bo tam, tamten wzór z tym minusem to był wzór na współrzędną we, wektora siły, a u nas to jest wzór na jej wartość i to nasze x to jest wartość bezwzględna tego, czy to jest odległość, czyli wartość bezwzględna, nie współrzędna na osi, tylko odległość tego położenia ciężarka od położenia w, w, w położeniu równowagi. Czyli u nas ten minus tu, tu nie ma znaczenia, jego pomijamy wtedy, bo to jest wielkość zawsze dodatnia wartość wektora. I czy w takim razie, skoro to jest wzór na siłę działającą w kierunku ruchu w ruchu harmonicznym i to też jest wzór na tą samą siłę, to znaczy to jest wzór na tą samą siłę, czyli musimy, możemy te wzory ze sobą porównać, więc porównujemy m omega kwadrat x z kx, więc m omega kwadrat x i z kx, tego obliczamy, tu potem x się skraca, dzielimy przez m i bierzemy pierwiastek, czy otrzymujemy wzór na częstość kątową, a y, możemy obliczyć również, y, również y, ze związku między prędkością kątową, znaczy to, to wcześniej była prędkość kątowa, teraz między częstością kołową i okresem. Okresem obliczamy okres, okres to będzie dwa pi przez omega. W miejsce K wsta-, w miejsce omegi wstawiamy ten, ten wzór. A że nie lubimy mieć takich piętrowych ułamków, to dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez jego odwrotność, czyli po prostu zmieniamy, w, z-, odwracamy ten ułamek pod pierwiastkiem, i czyli dwa pi razy pierwiastek z m przez k. I pierwszy wzór mam. Pierwszy ten przykład jest omówiony. No to jeszcze może coś pokażę całość, żeby było widoczne. Nie wszystko już czy wcześniej pokazałem, to więc jeszcze raz się upewnimy, że to będzie można spokojnie zatrzymać film i wszystko zapisać. To zawsze na kartkach staram się, żeby było to wszystko, co powinno znaleźć się w zeszycie. No dobrze, to pierwsza część już jest zrobiona. Teraz drugi przykład zapowiadany, wahadło matematyczne. To jest punkt drugi, wahadło matematyczne. To jest y, nieważka, nierozciągliwa linka o długości L i na niej zawieszone jest ciało o masie M. Dopiszmy tu M jeszcze. To czyli jakby dokładnie w, w przypadku wahadła matematycznego to powinien to być punkt materialny. No, ale w rzeczywistym, tak, znaczy przybliżenie, rzeczywiste przybliżenie wahadła matematycznego to jest kulka, kulka najlepiej metalowa, zawieszona na, na nierozciągliwej albo w miarę, znaczy w miarę nierozciągliwej lince, tak? I o bardzo małej masie. Że tą masę, masę linki pomijamy tu. No i teraz co? No wychylamy tą, tą kuleczkę, która tu byłaby w, w położeniu równowagi, o pewien kąt, czy tą linkę o pewien kąt, na której końcu jest ta kuleczka, i puszczamy. No i teraz ta kulka, gdybyśmy pominęli opór ruchu, to ta kulka poruszałaby się ruchem cyklicznym. No jak taki jest ruch cykliczny, powtarzalny, no to zawsze podejrzewamy, że to może być ruch harmoniczny i, i aby sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest, no to oczywiście musimy zająć się siłą działającą w kierunku ruchu, zaraz powiemy o, o tym, i wyk- trzeba wykazać, że ona jest wprost proporcjonalna do wychylenia z położenia równowagi. W tym przypadku wychylenie to będzie odległość od położenia równowagi, ale mierzona wzdłuż tego toru, czyli, czyli to jest, będzie długość tego łuku od położenia równowagi aż do miejsca, gdzie jest nasza, nasza kulka. To to będzie naszym wychyleniem.
Czyli długość tego łuku, ale mierzona właśnie od położenia równowagi. No i teraz interesuje nas tylko siła działająca w kierunku ruchu. Skąd się ona bierze? Ona się weźmie ze składowej ciężaru. Tylko, tylko składowa ciężaru będzie skierowana stycznie do toru, więc znajdujemy tą siłę i wyrażamy właśnie poprzez ciężar. Więc ciężar pionowo do dołu, rozkładamy ciężar na dwie składowe, na składową równoległą do linki i na składową prostopadłą do linki, a prostopadła do promienia to jest styczna do okręgu, czyli, czyli jakbyśmy narysowali w